W tym filmie pokażę Ci, jak korzystać z aplikacji Gallup Access, która pomoże Ci sprawdzić swoje podstawowe informacje na temat swoich talentów wykonanych w systemie Gallupa. Aplikacja jest dostępna na smartfony. W swoim sklepie internetowym wpisujesz Gallup i znajdziesz taką właśnie ikonę. Aplikacja nazywa się Gallup Access. Po zainstalowaniu i otwarciu aplikacji trzeba oczywiście się zalogować na swoje konto. Do logowania używasz tych samych danych, których do, używałaś podczas logowania do swojego badania. Domyślnie może być tutaj język angielski. Jeżeli tak by się u Ciebie zdarzyło, to możesz zaraz po zalogowaniu zmienić język na dole, w tym miejscu, gdzie są, gdzie są te trzy kropki, i tutaj wybrać język bądź też language, jeżeli będzie po angielsku domyślnie. Język polski jest dostępny na liście języków. No niestety nie, nie są wszystkie, art-, wszystkie artykuły przetłumaczone na język polski, ale podstawowe informacje na temat Twoich talentów są w tym, w naszym języku dostępne, czyli Twoje pięć głównych cech są dostępne. Możesz także wyświetlić swój pełny raport, jeżeli masz dostęp do wszystkich trzydziestu czterech cech i uzyskać dodatkowe opisy na ten temat. Oprócz podstawowych raportów, które są także dostępne na stronie internetowej, znajdziesz także informacje o innych talentach, wynikach innych osób, które wykonywały badanie przez Twoje konto. Także są wszelkie powiadomienia oraz zasoby, czyli wszelkie porady, filmy, dokumenty, które są związane z rozwojem talentów. Modułów tutaj i dokumentów jest bardzo dużo, także dodatkowych filmów. Nie będę oczywiście ich omawiał, ale warto się na pewno z nimi zapoznać właśnie w celu rozwoju swoich talentów. Większość dokumentów jest po angielsku, ale myślę, że mimo wszystko warto z nimi się z, z nimi zapoznać.